Spotkanie Popradu Muszyna z rezerwami Wisły II Kraków, która jest liderem w tabeli czwartoligowej, która prezentuje się następująco. Wisła, mając 70 punktów w tabeli, ma aż 10 oczek przewagi nad drugim LKS-em Jawiszowice. Nas interesuje również druga część tabeli, w której znajduje się Poprad Muszyna na miejscu 15, mając przewagę 6 punktów nad Unią Oświęcim. W bramce z numerem 1 Władysław Lewanidow, 3 to Łukasz Ziemnik, 5 Szymon Stawiarski z numerem 6 Arkadiusz Zawiślan, 9 Damian Mrówka, z numerem 10 Dawid Dyląg, 11 Dominik Kuc, 13 Paweł Chmelenko, 14 Michał Szeliga, z numerem 15 Sebastian Szczepański, z numerem 18 Roman Hutyria, trenerem Paweł Batkiewicz. Wisła 2 Kraków w zestawieniu następującym: 12 Kamil Broda, 2 Kuba Wiśniewski, z numerem 3 Jakub Niewiadomski, 4 Daniel Ramirez, 5 Jakub Złoch, z numerem 6 Michał Zimon, 7 Karol Tokarczyk, 8 Dawid Olejarka, 9 Kamil Kaczówka, 10 Dominik Sarga, 11 Karol Sałamaj. To skład lidera czwartej. Spotkanie poprowadzi Dominik Hebda. Na liniach pomagać będą Michał Fudala oraz Jakub Czekaj. Będzie miała za zadanie zdobyć kolejne 3 punkty. Rozpoczęli Wiślacy. Zimon Niewiadomski. Tokarczyk. Podanie do Kaczówki, piłka przepuszczona, jest zamknięcie akcji przez Dominika Sargę. Jest rzut rożny, pierwsza okazja Wisły 2 Kraków w tym spotkaniu. Sprytnie przepuścił piłkę Kaczówka, dobre uderzenie w tempo z pierwszej piłki. Dużo chaosu, dużo niedokładności, piłka pod nogami Sargi. Wycofanie piłki na przedpole, uderzenie Olejarki broni Wiśniewski. Podanie na wolne pole do Tokarczyka, ten przedłużył do Kaczówki, Kaczówka na ofsajdzie.
Szybciej zawężamy, Łukasz.
Dobry pomysł, dobre wykonanie, ale Kaczówka spalił, co w rezultacie nieudane, bowiem dobre ustawienie Stawarskiego daje okazję dla Popradu. Stawiarski. Dogranie piłki w pole karne. Jest okazja dla Popradu Muszyna. Fantastyczna okazja dla gospodarzy. Zaskoczeni Wiślacy. Bardzo dobra akcja drużyny trenera Batkiewicza, który to muszą być zamienione na trafienia. Zimon. Zimon do Sargi. Sarga decyduje się na uderzenie, ale bez najmniejszych komplikacji odzyskuje Tokarczyk. Do środka schodzi Karol Tokarczyk. Tam dobrze ustawiony Olejarka. Podanie do Sargi. Jeszcze jest wyjście z bramki golkipera Popradu Muszyna.
Bardzo dobre podanie piłki do Olejarki. Nie sięgnął piłki, za to interweniował. Gra w Muszynie jako lider czwartej ligi i szuka zwycięstwa, choćby takim strzałem jak ten Karola Tokarczyka. Sarga. Wiśniewski z pierwszej piłki. Jeszcze poprawka, uderzenie, nie ma bramki. Bardzo dobra okazja dla Wisły Kraków. Bardzo dobra centra, uderzenie piłki przez Karola Tokarczyka. Minimalnie lepszej precyzji, dokładności. Strata Ziemnika, jest okazja dla Wisły. Kaczówka wychodzi z bramki. Lewanidow interweniując i ratując swój zespół przed utratą bramki. Prosta strata, Kaczówka przed dobrą okazją. Świetne wyjście z bramki. Tokarczyk. Zimon. Dobrze rozpędzony jest Michał Zimon. Posyła piłkę do Sargi. Jest bramka. Jest strzelec bramki. Bardzo dobre wejście Zimona, podanie piłki do Sargi. Ten bez kalkulacji z Wiśniewski. Okazja dla Wisły. Wiśniewski. Piłka do grającego z numerem 9 Ziemnik. Uprzedzony przez Olejarkę. Olejarka. Niewiadomski. Nie było skutecznej interwencji Szeligi. Piłka zagrana na przedpole. Do grającego z numerem 10 Dominika Sargi, który strzela drugą bramkę w tym spotkaniu. Dominik Sarga w 48 minucie trafia na 0-2 dla Wisły. Bardzo dobry mecz Dominika Sargi. Bardzo dobra finalizacja tej akcji. Pewny, dobry strzał. Było trochę miejsca. Uderzył technicznie, nie dając szans z Ramirezem czy z Łochem. W większości tych starć jest na pozycji przegranej zawodnik Popradu, ależ błąd golkipera Popradu Muszyna. Lewanidow wyszedł do tej piłki zagrywanej przez Jakuba Złocha. Nie było interwencji Lewanidowa, była zaś okazja dla Wisły. A bardzo dobrze zamyka tą akcję Arkadiusz Ziemnik. Wycofanie do grającego z 14 piłkarza Popradu Michał Szeliga. Dośrodkowy. Dobre rozciągnięcie gry, wykorzystanie Wiśniewskiego, ofensywnie grający defensor dogrywa piłkę do grającego z dziesiątką Sargi, który był bliski hat-tricka, ależ dzień Dominik Sarga ma w Muszynie. Uderza, jest aktywny i robi to bardzo dobrze. Wycofanie piłki na linię 11 metra. Potężnie huknął Dominik. Był testowany przez drugoligową Sandecję. Tymczasem bardzo dobra okazja, wychodzi z bramki golkiper Popradu, jeszcze uderzenie!
Interwencja Lewadinowa. Bardzo dobre, szybkie wznowienie gry. Wychodzi z bramki golkiper Popradu. Dobrze interweniując, ale też doszło do zderzenia z Tokarczyk, zatrzymany przez Szeligę bez przewinienia. Gramy dalej, Orzechowski, piłka adresowana do Hutyrii, Hutyria na offside'zie. Odstąpił Dawid Olejarka. Możliwość wykonania tego rzutu wolnego na rzecz Zimona. Piłka posłana w szesnastkę, jest trafienie numer 3 dla drużyny Wisły Kraków. Wisła prowadzi pewnie, przekonująco, podwyższa to prowadzenie. Bramkę strzela grający z numerem 15 Piotr Ćwik. Piłka adresowana do Kaczówki. Kaczówka do Bartonia. Bartoń przed szansą! Bartoń z trafieniem! Ależ zmiana, ależ intuicja! Nos trenerski Bartosza Bąka nie zawodzi. Bramkę numer 4 w tym spotkaniu strzela Marcin Bartoń. Bardzo dobra okazja, bardzo dobra finalizacja, wykończenie. Świetne podanie od Kaczówki otrzymał Bartoń. Nie kalkulował z pierwszej piłki, uderzył technicznie, pokonując. To jest końcowy gwizdek sędziego Dominika Hebdy, który kończy zawody 30. serii gier. Poprad Muszyna na własnym stadionie pokonany przez rezerwę Wisły 0-4.